Przejdźmy teraz do czegoś, co często jest pomijane: typ nieruchomości. Na CostaBlanca bardzo popularne są tak zwane bungalowy. Ale uwaga, są bungalowy na parterze z prywatnym ogrodem i na piętrze z prywatnym solarium. I zgadnij co? Nie kosztują tyle samo. Nawet w tej samej inwestycji bungalow na piętrze z ładnym widokiem i solarium może kosztować dwadzieścia trzydzieści tysięcy euro więcej niż ten na dole. Albo odwrotnie, jeśli ktoś bardziej ceni sobie ogród dla dzieci lub zwierząt. Inny przykład, apartament na ostatnim piętrze z narożnym tarasem. Ten sam budynek, ta sama liczba pokoi, ale dzięki większej prywatności, lepszemu nasłonecznieniu i widokiem cena rośnie. I to nie tylko typ mieszkania, ale też co oferuje osiedle. Niektóre inwestycje mają basen, siłownię, tereny zielone, garaż podziemny, a nawet coworking lub strefy chill na dachu. To wszystko zwiększa wartość nieruchomości, bo podnosi jakość życia. Na przykład w Finestrat, niedaleko Benidormu, powstaje wiele kompleksów typu resort. Znajdziesz tam wille, apartamenty z niesamowitymi widokami na miasto i na morze, zamknięte osiedla z ochroną, siłownią spa. To zupełnie co innego niż blok bez udogodnień w centrum miasta.